PZU potrzebuje innowacji. My jesteśmy liderem rynku, chcemy być też liderem, jeśli chodzi o poziom innowacyjności. Z tego powodu od 7 lat prowadzimy w ramach programu PZU Ready for Startups współpracę z partnerami technologicznymi, z innowacyjnymi firmami. W tym okresie przyjrzeliśmy się już ponad 7 tysiącom przypadków, 7 tysiącom pomysłów, z których wybraliśmy 77 do tak zwanej fazy proof of concept, czyli fazy pilotażu, a z tych 77 49 pomysłów wdrożyliśmy i dzisiaj są częścią grupy PZU, częścią naszych procesów. Przez te 7 lat zebraliśmy mnóstwo doświadczeń i wiedzę na temat tego, w jaki sposób wykorzystywać współpracę z tego rodzaju firmami. Obszary, w jakich wdrażaliśmy te innowacje, to przede wszystkim obszary współpracy obsługi klienta, likwidacji szkód, bo jest 1/3 pomysłów, jakie wdrożyliśmy, to jest ten obszar. Popularne były również zmiany i pomysły w obszarze sprzedaży i marketingu, bo to jest mniej więcej 20%. Trzeci pod względem popularności to były obszary związane z wyceną ryzyka, prewencją i pricingiem. Współpraca z PZU to jest rodzaj takiej współpracy win-win. Z jednej strony my jako PZU mamy dostęp do unikalnych nowych technologii. Z drugiej strony dla startupu jest to możliwość dostępu do partnera, który pomoże potwierdzić rozwiązanie, pomysł biznesowy na rzeczywistym otoczeniu biznesowym. PZU jako lider rynku ma największą skalę, działa w każdym segmencie rynku, więc dla każdego startupu jest to unikalna szansa osiągnięcia szybko dużej skali. Mniej więcej 40% projektów po fazie pilotażu nie jest kontynuowana. My się dzięki temu uczymy, jest to też cenna wiedza dla organizacji. Więc jeśli jesteś partnerem, jesteś przedsiębiorcą, który ma pomysł w obszarze generatywnej sztucznej inteligencji, w obszarze hyperpersonalizacji, w obszarze internetu rzeczy lub działasz w obszarze związanym z przetwarzaniem obrazu, przetwarzaniem wideo, zapraszamy do PZU.